Witam Państwa, Mańkiewicz Wojciech, Manitou Polska. Zajmuję się rynkiem rolniczym w Polsce i chciałem Państwu troszkę przedstawić informacji oraz filmów dotyczących naszych maszyn i osprzętów. W tej chwili chciałem Państwu tutaj zaprezentować nasz chwytak do bali foliowanych. Jak zobaczcie Państwo jego wykonanie, jego ruchy, bardzo fajna sprawa. Dobrze opina balot, balot nawet do średnicy 1,70 m. Zobaczcie sobie, o, w tej chwili. Bez dużej siły, bez ściskania mocnego balotu, zobaczcie, jaki to jest pewny chwyt. I wtedy sobie podjeżdża już do stogowania balotów maszynką. Kwestia prędkości ruchów, sobie regulujemy to wewnątrz w ładowarce na przepływie hydraulicznym i możemy sobie bardzo płynnie sterować tym chwytakiem. Dlatego zapraszam Państwa do naszej sieci dealerskiej autoryzowanej, żeby się zapoznać z ofertą oraz wejdźcie sobie, zobaczcie nasz kanał YouTube, gdzie jest szereg fajnych filmów, myślę, z dużą ilością informacji potrzebnych. Dziękuję bardzo.